Siemansko, ziomy! Witam Was z mojej sypialni. Jak widzicie, jestem tutaj już ubrany w cały ekwipunek, nie bez powodu. Ponieważ dzisiaj, moi drodzy, jest naprawdę spektakularny dzień. Ponieważ tylko do dzisiaj, ale tylko do dzisiaj, można składać swoje kandydatury na prezydenta Palionowa bądź prezydentki, bo tutaj oczywiście e, można być, może być też kobieta. Więc dzisiaj sprawdzimy w ogóle, kto tam ma. Ja wiem, że jeszcze nie zaniósł a powiedział mi, że dzisiaj mam wiele spraw do załatwienia. Żebym zaniósł jego głos, więc zaraz po jego głosu pójdziemy. Ale zanim zostawcie opeckiem. W górę, subskrybujcie kanał, żeby być oczywiście na bieżąco. Wpadajcie na Instagrama, eee, czekajcie, może coś zjeść, bo jak widzicie, jestem dość solidnie głodny. I na Instagramie pojawiła się fota, eee, jest ona bardzo sympatyczna. Są dwie to foteczki, więc zapraszam do obczajenia. Kto nie obczaił? No i moi drodzy, rozpoczynamy. Idziemy do Paliona, bo, bo muszę z nim też porozmawiać. W ogóle on jest aktualnie, jak co obecny prezentem Palionowa, i tutaj nie mamy czegoś takiego, że ktoś nie może być drugi raz porząd, bo raz na 6 miesięcy tego prezenta trzeba wyjawiać na nowo. No i właśnie teraz jest ten dzień, więc idziemy po prostu e, zobaczyć, jak tam prezentuje. Się głosy i ja też wam pokażę kto inny też złożył głosy, ponieważ pracuję w sądzie, mogę to sprawdzać. Halo Paweł! Paweł, przyszedłem! O dzień dobry! Ej, czemu Jestem to masz taką gotów. Ciem... Czemu to jesteś taki ciemny? No, ja! To? to. Jak to wyglądało, stary? Jakbyś miał w ogóle innego skina? Ale na patrz, bez tej zbroi, no, ale nie, jeszcze coś miałeś, kurde, coś takiego skrzydła zrobionego. Tak wygląda, to mega ciemno, tak wygląda, że jakbyś miał w ogóle innego skina. Ja! No, Jezuski. jak Dobra. to fajne. Dobra. Mam przygotowane pismo. Pismo. Pismo na prezydenta, o. Tak. Czekasz mi je, muszę je zanieść. Biorę udział. Bierzesz udział, bo jesteś dobrym prezydentem. Biorę udział w wyborach prezydenckich w 2022. Paweł Palion! Paweł Palion! Dobra, jest elegancko podpisane, dziękuję. Właśnie taki dokument potrzebuję. No nie mo niestety nie mogę tego zdradzić, ale dostaniesz wyniki. Dostaniesz wyniki, no ja powiem szczerze, że na raczej na pewno wygrasz, ale no zobaczymy, co się tam w tym sądzie stanie. Ale ale, raz. Wszyscy mogą brać udział, każdy kto chce, no to zależy ja od głosów, mogę. nie? To zależy od głosów, ale spokojnie, no, ale wieśniaki i wszyscy. Będą głosować na ciebie, bo jesteś dobrym prezydentem. Dajesz tutaj dużo rzeczy, więc spokojnie. Nie masz się o to, co martwić. Dobra, lecę to zanieść i widzimy się później. Trzymaj się panią. Dobra, dobra. Lec dobra. Na razie go, Dave, daj mi znać, jakie są wyniki. Bo Dam ci to, znać. To Nie stresuj się. Moim zdaniem wygrasz. Dobra, lecę, elu. Dobra, widzowie, jest następny dzień. Jak widzicie, musimy to zanieść do sądu, ponieważ dzisiaj jest ostatni dzień. Wczoraj był przedostatni, jednak źle spojrzałem w kalendarz. Dzisiaj jest ostatni dzień i muszę to zanieść. No i moi drodzy, zrobimy to właśnie w tym momencie teraz, ponieważ tylko w sumie to mi zostało do zaniesienia. Eee... I tak naprawdę wszystkie rzeczy już powinny zostać. Wszystkie głosy powinny zostać oddane, więc idziemy tam po prostu. Ej, kto tam jest? Czekajcie. Gdzie jest w tym sądzie? Kto tam tam się. Pa, pa, pa czekajcie. Wiecie, żeby. Palionka? Co ta palionka robiła w sądzie? Niby kurde, co? Po co ona tam była? Czekajcie, co ona robi? Wyszła z gry. Ja taki, Ej, nie, czekajcie, ja to muszę, czekajcie, ja muszę to sprawdzić, ok? Bo ja wiem, gdzie te głosy się odkłada w sądzie. I poczekajcie, jeżeli ona dożyła swój głos tutaj. Reprezentacji... No nie jest już jakaś książka. Palionka. Chcę wziąć udział w wyborach, aby przynieść temu miastu należyty porządek i być tutaj prezydentką, jakiejś świat nie widział Palionka. Ja nie mogę. Co za kurde... Przecież jak ona wygra wybory, no dobrze, że to będzie tragedia. Całe miasto zostanie zniszczone. Nikt nie może na nią zagłosować. Oczywiście ja jestem za tym tutaj podpisem. Ogólnie jako jak, jak się już jest prezydentem, to nie trzeba tutaj pisać niczego, żeby kogoś przekonać, no bo ktoś już wie, jakie masz jaką masz kandydaturę, prawda? Więc nie musisz tego przekonywać, więc dlatego tutaj nie, nie wymagaliśmy tutaj odpaliona dodatkowych przemówień, ale proszę zobaczyć, no to jest zdecydowanie, no moim zdaniem no ja to oddaję oczywiście tutaj, bo to jest taka e, wybory prezydenckie a osoby, które chcą złożyć tutaj. No to zgadają tutaj, potem jest ten cały proces, potem jest głosowanie ludzi i wtedy jest wybierany oczywiście najwspanialszy! Najwspanialszy! Prezydent całego Palionowa i ja w Izowie, jako, że mam tutaj dostęp, to pokażę wam to jako pierwszy. No ale dobra, wychodzimy z sądu, bo ja muszę iść do Marka, no bo kurde, no ja w to nie dowierzam po prostu, że Palionka też? to to może być gruba wojna, dawno nie było czegoś takiego, ja, ja na przykład na prezydenta nie startuję, prawda? Bo ja bym się nie nadawał, no zresztą to jest Palionowo. Co by to miało być, Dave'owo? No chyba nie. Ale jestem ciekaw reakcji Marka na to, że Palionka tutaj wytoczyła ofensywę i chce tutaj to przejąć. Tylko nie wiem, czy on jest w domku. O, cześć Marek, sorry. O, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Przepraszam za wtargnięcie, ale jest stary tragedia. Tragedia, Stoję. smutek z żyd zębami i włosami. E... Nie, nie może być tak źle. Wiesz, że są wybory prezydenckie teraz, nie? No, Ludzie coś, tak, składają tak, tak. kandydatury, wiesz, Palion jest obecnie prezydentem, no i złożył też kandydaturę o przedłużenie tego, oczywiście, tak, żeby być tak. dalej prezydentem, ale ma rywala. Naprawdę, tak, zgadnij. Zgadnij jakiego ma rywala. Eee, ciebie. Nie, tak no nie, no ja nie będę kandydować na prezydenta, człowieku, ja mogę kandydować na... Ja myślę, ja tego. byś się nadawał, ja bym ci dał głos po prostu, żeby było inaczej po prostu. A, A co, gdybyś, Mareczku. był prezydentem, co byś takiego zrobił na tym Palionowie, czego nie zrobił? Przede palion. wszystkim, darmowe wyświetlenia dla wszystkich e, Palionowiczanów w postaci 100 tysięcy na kanał co film. To po pierwsze, wow. pierwsza zmiana, żeby każdy żył w dobrej swobodzie. Druga nie, zmiana, to... którą bym wprowadził. Jaka? WYRZUCENIE WSZYSTKICH NEGATYWNYCH POSTACI Palionka uh. include e, Yeti oh. include I nie wiem kto jeszcze Milki mi wow. ostatnio trochę kurde wydaje mi się, że coś tam knuje, więc Też bym się no, zastanowił no dobra, ale na przesłuchanie mi się Złe postacie wyrzucone to jest chyba fajna rzecz Prawda, w dodatku Wprowadziłbym natychmiastowy obowiązek płacenia podatków dla mnie A co by dla ciebie? No bo byłbym prezydentem nie, więc. no to słuchaj, tak byś tak, Byście... się ze mną podzielił, to masz mój głos, a ja nie, nie, tak średni, no. nie, nie, ja nie głosuję, to mi nie zależy, słuchaj, ja bym był słabym prezydentem, bo nie a. potrafię brać udziału w tych przemówieniach, zresztą panią co chwilę musi jeździć tam na jakieś spotkania, ja to wale. No, nie będę tego, Rady, za dużo radę. roboty, ja wolę być zwykłym, kurde, mieszkańcem tutaj i kraść internet z parafinią. No, to nie, mi się to bardzo ja podoba. Ja miałem, to ja miałem, akurat bardzo, to bardzo duże ambicje, ale szczerze, ja i tak bym dostał zero głosów, więc nawet nikt... No ale dlaczego, dlaczego, a jaki miałeś, kampanię? Jest, ma większe doświadczenie, chyba ja się do tego nie nadaję Dave, ja nie wiem, czuję, że po prostu to nie jest to, Dobra, to nie jest no, nie. no no, no, jest ciężko wygrać, ale kurde, że palionka w ogóle, ja jestem ciekaw w ogóle co o tym wszystkim Yeti, czy on w ogóle wie o tym, że palionka wzięła udział, czy nie? Dawaj z... palionka wzięła udział? No, no wzięła udział mi. Aha, no właśnie, bo nie wiedziałem ja o rywalu, właśnie, palionka jest tym rywalem, palionka wzięła udział w głosowaniu jest, jest, póki co, jedynym rywalem paliona i jest to niebezpieczeństwo w jakimś stopniu, bo nie wiemy za jakim w sumie palionka, jakie ma osoby, które na nią zagłosują prawda Oj, no, właśnie, kto do nią zagłosuje? Ty no nie, nie wiem, głosujesz? nie no nie no, ja głosuję za palionem, nie no, to mam nadzieję, że też, no. Ja, ja <laughs> też nie głosuję za Palionem, czyli czekaj, skoro jest tak, ile? 7 osób jest na Palionowie, czy dobrze liczę? Tak, tak, tak. M Możemy tu Ale głosują, wciąż wciąż ale głosują jeszcze Wieśniaki i głosują wiesz, jeszcze inne stworzenia, więc o. to nie jest takie proste. To jest wiesz, głosy o. brane z wszystkich, plus też Rada Ej, Wyborcza, to jest za wiele więcej taj, taj, taj. osób na głosy, nie? Wiesz, głosów jest prawie 100. Więc no... Dobra, wieśniaki, a słyszę, już się pchają do wyborów, już są wybory. Zaraz. Dobra. <laughs> nie, Ej. nie, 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 nie. Na razie się nie wpuszczamy. Dzisiaj można składać kandydaturę, a kandydatury nie mogą składać wieśniaki, bo to jest wieś. Wiesz, No po prostu a -a. osoby, które nie mają głosu, bo nie potrafią mówić, więc oni nie potrafią, nie, nie mogą być prezydentem. No tak, ale mogą głosować. Mogą głosować, ale nie mogą kandydować. Tak to jest zrobione. Dobra, Co dobra, oni okay. nie mogą. No, wieśniak, wieśniak, dobra, kto jest zapaliony? Kto z was jest zapalionem ręka, znaczy nos do góry? No, znajdzie się okay, kilka osób. W razie, czy w jesteście razie za jest... palionką? Noc w górę. No tak, oh, kurde. Nie, nie, nie możesz, nie możesz zabić! Nie, ale... o, a, i zabił mnie też, żelazny Nie Przez możesz za... zabijać, przecież, kurde, golemy cię. No dobra, Marek, ale nie możemy zabijać kandydaturów w palionki, ale, ale, nie, nie, bo przecież nas usuną dostali, nie, ja na to nie pozwolę. Jak palionka zostanie Górnik ty, bzyku? To jest koniec. Co za, bo killów w górnik bzyku? Górnik bzyku, ktoś mi taki dał, nie mam pojęcia. <laughs> nie, to, nie. Dobra, masz. Chodźmy do Etiego, stary. Chodźmy do Etiego, masz tu kilka firewerek. E, bo Dobry. musimy się go spytać, co on sądzi o tej całej sytuacji z palionką. Czy on też uważa, że to jest GG? Nie, nie, nie mam też tego, nie mam też Electry, którą mi zabrałeś. Nie mamy ja mam Electry. Ja miałem swoją. Wejdziesz tam do środka i mi zbierzesz itemy, bo ja ich nie, nie mogę wziąć. Ach, bo tak, nie tak. ten żelazny. Wezmę, przyjaciel. wezmę, wezmę, ale Marek, naprawdę, żeś tutaj odwalił niezły bigos. Dobra, czekaj. No wiem, eee... wiem, wiem, lecimy już do tego. Fajno, masz eletrę. <laughs> Niezła elektra, No Co, to no jest jak jest, no? Niezła eletra, dobra, to jest wszystko twoje chyba. Dobra, dawaj, do tego. Tak. Na jetowicę! Kurde, bo już mało czasu zostało, zaraz przecież noc, jest. Do nocy, do północy Ale, można faktycznie, składać. No właśnie, się kończy ten. Do nocy, A do ja północy można składać. Że... A to ja ci dam, ja ci dam w. Jetowicach później, na jetowicach. Nie, no. to widzę, no? Bo nie chcę marnować e, czasu, dobra, czekaj. No, spokojnie. Dawaj, dawaj, się... dawaj, dawaj. Jeeti! Etieti, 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 a tu jest Eti, daaa, Dzień dobry! Dzień dobry, dzień dobry yeti. Yeti. No Słuchaj, jesteśmy tutaj, no, bo dzisiaj jest ostatni dzień do północy składania e, wyborów prezydenckich, nie? W sensie osoby, Czego? które. No, wyborów prezydenckich na Palionowym. No, ma władzę na całym Palionowym, no teraz Palion jest prezydentem i ma całkowitą Cze? władzę, no tak, tylko ja dzisiaj. Też chcę. Ale ale no to, to tak nie działa, bo żebyście wybrali, to ktoś musi na ciebie zagłosować, nie? No, to, to tak nie działa. No, a zagłosujecie na mnie? Nie. Czemu? No nie, no je, nie na pana. tak być. Ale ja wprowadzę naprawdę dobre rzeczy. No to A? jak o nich napiszesz w książce i nam zademonstrujesz tam na wyborach, no to może zagłosujemy. Ale no to wiesz, no bez książki, bez dowodu tak kurde wszystko... Na, na, na... No dobra, ale to ja mam książkę. Mogę jak? napisać. No to dawaj. Dodawaj no to dawaj, napisz swoją kandydaturę na prezydenta Ale nie wydaje mi się, żebyś nas przekonał no bo Nie, jest dobra, się nie przekonać nas No chyba, że to będzie jakiś, nie wiem, To Musiałby prostu... być wyborny program wyborczy, żeby nas przekonać tak, o, o. Wyborny program wyborczy I ze świtem I ze świtem dowiemy się, kto jest prezydentem, widzowie No naprawdę, niezłe dymy Równo ze świtem wszystkie głosy zostają podliczone, wszystkie rzeczy i naprawdę, no a każdy głos musi oddać indywidualnie, to nie może być nagrane, więc ja będę wtedy musiał wyłączyć na chwilę nagrywanie, jak będę swój głos i tak samo chłopaki i reszta, więc niestety widzowie tego na nagraniu nie może być, bo to coś ściśle tajne. Dobra. Jeti! Mm -hmm. Yeti, bo ty masz coraz mniej czasu, no czas masz do góry rana. Je, jest... okay, już jest książka! Weź to przeczytaj. Jest? Dobra, czytam. Tak. Zgłaszam kandydaturę, zmieńcie nazwę na spalionowo. Dziewczyny, dla każdego jeto... jetowicowca jacuzzi u każdego w domu. O. o! Kurde, oh. jacuzzi u Nie każdego w domu i ale... dziewczyny dla każdego Jetowicowca Jetowicowic? Kurde, to się tak nazywa osoba, która jest na Jetowicach nie to widowic, Jowidowic. na każdego Cała, podoba mi się to. Dobra, ale nie podoba mi się zmiana nazwy z na, na Jowice, no. no. mi też, ale ty dobra, W każdym razie, jety, dobra, idę zanieść twoją kandydaturę. No i zobaczymy, czy uda Ci się wygrać. Idę ją zanieść do sądu. No bo nie mam... ale ty mi Nie no. no zobaczymy, Yeti. No. No zobaczymy, jety, No słuchaj, no panią jest zaufanym prezydentem, jesteś naszym ziomeczkiem. Gdybyśmy go wystawili, to to w jego kierunku, a ja szpagatów no nie dobra, robię. dobra, ale prezydenta trzeba zmieniać, no pójdźmy po jakieś nowe, wiecie, no, zróbcie to! <laughs> dobra, zobaczymy, zobaczymy jutro rano, co będzie na głosowaniu, dobra. Panowie, ja zwijam i widzimy się jutro rano pod sądem i zobaczymy, kto wygrał, czy Palion, czy Yeti, Panią. czy Palionka. Do usłyszenia, panowie, a ja to lecę zanieść! O, widzowie, kolejny dzień, dobra, lecimy zobaczyć, kto wygrał ten prezydenta, ogólnie wczoraj zaniosłem już też tam to zdanie tego, no i wszyscy zagłosowaliśmy, o! Panowie, jakby tu czekacie od razu na te wybory, to na, na się. No czekam. Yeti czekam. ale Yeti spokojnie, no nie, nie dajecie dużych szans. Tutaj, jak widzicie, widzowie, każdy musiał dawać swój głos i wieśniaki, golemy, wszystkie osoby spalinowe. Tutaj była skrzynka wyborcza, ona już została przeniesiona. No i tak, mam dostęp już, ale proszę mi stąd, proszę mi to są nielegalne dane. Dobra, Dobra. proszę mi stąd. Uwaga, kto uwaga, wygrał, wygrał, przedstawienie, <laughs> przedstawienie. Uwaga! Wyniki głosowania! Miejsce trzecie! Palionka, 13 głosów! Wielki, Co? wielki aplauz, Uwa. Wielki aplaus! 13 głosów zabrała! Kurde! 13 głosów! No to jest naprawdę solidnie! Jak na Palionkę. Myślę, że patrząc na jej zgłoszenie, no... Dość, dość dziwne, że tak szybko 13 głosów. Dobra. Miejsce drugie. Yeti. 34 głosy. Uhu, nieźle, Wieśniaki i golemy. Nieźle cię nie! lubią. Nieźle cię. Nie. Nie wygrałeś. Nie wygrałeś, ale nie wygrałeś. Nie wygrałeś. Nie wygrałeś. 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 Mi Miej uwaga. Miejsce pierwsze i nowy, czyli przedłużony prezydent Palion. 78 głosów, ale podbił poprzeczkę. Nie! Praktycznie no. dwugrodność, no. Ja Palion ciemu. zostaje ponownie prezydentem Palionowa, let's go, Opa. wszystkie wieśniaki, wszystkie golemy, piladżery są bardziej za niż za tobą Eti niestety Niestety. będzie moja Musisz przekonać więcej. Wiesz dlaczego? Bo u ciebie jest za mało wieśniaków pewnie w wiosce, a na Palionowie o wiele więcej. Tutaj dlatego też pewnie wszystkie wieśniaki głosowały na Paliona. To wszystko się stąd wie, że te głosy. Musisz, i lepszą taktykę zrobić na następny raz. To wtedy może na pewno ci się uda wygrać. To chciałbym, żebyś był prezydentem, ale może nie Palionowa. Na nie, to wicach sobie poradzisz. Tam jest Twoje miejsce. Dobra! No właśnie, ale w ogóle, Yeti, no nie wiem, ale cieszę się, że Pan wygrał. Chociaż tak, walka była lepiej. zacięta. Gdyby zliczyć głosy Palionki i jego to prawie Palion miałby trudne szanse. Nie, dalej miał prawie dwukrotność. To by nic nie dało 47 miał głosów, a pan miał 78, więc dalej, panion. A. Solidna przewaga, tu w ogóle nie było podjazdu. No ale no, dobrze, widzowie, subskrybujcie koniecznie nasze kanały. No dzisiaj były wybory na prezydenta. Panion zostaje kolejnym prezydentem. Przekażę mu tę informację jutro, Juhu. ponieważ dzisiaj go nie ma. No i moi drodzy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej. Czy panion z dobrym, dobrym będzie prezydentem? Póki co, był bardzo dobrym. Do usłyszenia, subskrybujcie kanał Siemano. Pa.